Zapraszamy szczególnie tych, którzy pozostali w kościele, aby wyjść tutaj na zewnątrz, wziąć udział w naszej procesji z palmami. Jest już z nami daleki kuzyn, a właściwie kuzynka tej oślicy, która wiozła Pana Jezusa dwa tysiące lat temu. Ma na imię Gwiazda, będzie przypominała tą wielką historię sprzed dwóch tysięcy lat, gdy Pan Jezus wjeżdżał na oślicy do Jerozolimy. My także chcemy, upamiętniając ten moment, modlić się, poświęcać nasze palmy i głęboko rozważać te wydarzenia, które zapisała Ewangelia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, Pan z wami. Drodzy bracia i siostry, przed, przez czterdzieści dni przygotowywaliśmy nasze serca przez modlitwę, pokuty i uczynki chrześcijańskiej miłości. W dniu dzisiejszym gromadzimy się, aby z całym Kościołem rozpocząć obchód misterium paschalnego. Dzisiaj Chrystus wjechał do Jerozolimy, aby tam umrzeć i zmartwychwstać. Wspominając to zbawcze wydarzenie, z głęboką wiarą pójdźmy za Panem, abyśmy uczestnicząc w tajemnicy Jego krzyża dostąpili udziału w zmartwychwstaniu i życiu. Dokonam teraz błogosławieństwa Palm. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, uświęć te gałązki swoim błogosławieństwem i spraw, abyśmy idąc z radością za Chrystusem Królem, mogli przez Niego dojść do wiecznego Jeruzalem, który żyje i króluje na wieki wieków. Wszyscy teraz niech podniosą wysoko palmy, aby krople wody święconej mogły spłynąć na nie, i włączmy się w śpiew pieśni.
Hołd Tobie sława i cześć, O Chryste Królu i Zbawco, któremu niegdyś chłopięcy chór pobożny śpiewał Hosanna. Hołd Tobie sława i cześć, o Chryste Królu i Zbawco, któremu niegdyś chłopięcy chór pobożny śpiewał Hosanna. Ty jesteś królem Izraela i sławnym potomkiem Dawida, błogosławiony królu, Ty dziś w imię Pańskie przybywasz. Hołd Tobie sława i cześć, o Chryste Królu i Zbawco, któremu niegdyś chłopięcy chór pobożny śpiewał Hosanna.
Drodzy bracia i siostry, naśladując rzesze, które uroczyście witały Pana Jezusa, idźmy w pokoju. Procesja wyrusza za chwilę do kościoła. W procesji bierze udział osiołek, w czasie śpiewu wszystkie dzieci, wszyscy machamy palmami, podnosząc je wysoko.
Chrystus wodzem, Chrystus, Chrystus władcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus królem. Boga naszego chwalcie wszystkie ziemie, daj mu cześć winną całe ludzkie plemię. Bo litość Jego nad nami stwierdzona, a prawda Pańska wiecznie uiszczona. Chrystus wodzem.
Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam.
To ten moment, w którym na prosty dziecięcy sposób chcemy podziękować Panu Jezusowi, rozumiejąc, że nie machamy tymi palemkami dla jakiejś zabawy, ale to gest naszego uwielbienia i dziękczynienia, że dzięki temu, że Chrystus wjechał do Jerozolimy, oddał za nas życie, że dzięki temu mamy życie wieczne, jesteśmy dziećmi Bożymi. Niech zatem to nasze uwielbienie będzie przepełnione duchem wdzięczności za to, że mamy życie wieczne od Jezusa Chrystusa, naszego Zbawcy. Wysoko podnosimy palemki, nasze niewiasty jerozolimskie będą przewodziły. Śmiało prosimy o śpiew. W duchu dziękczynienia starsi, dorośli również włączmy się w to uwielbienie. Machamy w duchu wdzięczności Panu Jezusowi. Głośno, jesteś królem. Z całych sił, królem jest Bóg. Wszystkie dzieci. I wysoko palmę podnieśli. Jesteś królem. Wszystkie dzieci wyznają, że Jezus jest królem, Panem naszych serc.
On oddał za nas życie na krzyżu. Głośno, z miłością. Wysoko podnieśmy. I wszyscy dzieci głośno. Dorośli powtarzają. Wszyscy podnosimy, śpiewamy z miłością do Jezusa. Amen. Niech Pan Jezus będzie uwielbiony w naszym Panu. A teraz modlitwa po komunii i posłuchamy ogłoszeń.